W poprzednim odcinku na kanale Bajolanki doszło do tragicznego wypadku. Może lepiej za nimi pójdziemy? Co to było? Nie wiem, lepiej chodźmy sprawdzić. Karolina wbiegła na ulicę i została potrącona przez samochód. Dziewczyna w stanie tragicznym trafiła do szpitala. Zofia, Teodor, Anka i Zoja bardzo martwią się o Karolinę. A wy? Jesteście ciekawi, jak dalej potoczy się ta historyjka? No to zapraszam do oglądania. Subskrybujcie kanał Bajolanki. Będę Wam bardzo wdzięczna za łapki w górę i serduszka w komentarzach. Miłego oglądania! Ech, o rety, jak długo można czekać? Od wypadku minęło już kilka godzin. Och, Aniu, Zoja, jeśli chcecie, idźcie do domu. Nie, nie, nie musicie tutaj z nami siedzieć. Proszę pani, ale my chcemy wiedzieć, w jakim stanie jest Karolcia. No właśnie, my też się o nią martwimy, tak samo jak pani. No wiem, dziewczynki, ale na pewno jesteście już zmęczone. Idźcie do domu, a jak coś będę wiedziała, od razu do was zadzwonię. O, proszę pani, czy coś wiadomo? Cii, proszę się uspokoić, proszę tak nie krzyczeć. Przepraszam, ale jestem taka zdenerwowana. Karolcia, moja mała Karolcia, co z nią? Już trochę lepiej, ale Karola jest tak naprawdę bardzo złym stanie. No właśnie widzę, cała zabandażowana. Czy ona przeżyje? Tak, na szczęście tak, ale jest w bardzo złym stanie. Ma złamane dwie nogi, jedną rękę, druga ręka zwichnięta. Zabandażowaliśmy jej główkę, ponieważ tutaj też były urazy. Jest cała poobijana. O, <laughs> ojeju. Proszę pani, no ale, ale ogólny stan zdrowia jaki jest? Czy ona z tego wyjdzie? Proszę państwa, ciężko jest mi na ten moment cokolwiek powiedzieć. Nie chcę was wprowadzać w błąd. Karolina została bardzo mocno uderzona przez samochód. No tak, wiemy. O, moja Karolcia. Na szczęście kręgosłup Karoliny nie uległ uszkodzeniu. To bardzo ważne, to bardzo dobra informacja. No tak, ale cała reszta, zanim ona dojdzie do siebie, zanim dojdzie do zdrowia. Proszę państwa, muszę was o czymś uprzedzić. Niestety po takim wypadku dziewczynka może nie pamiętać tego, co wydarzyło się przed wypadkiem. Może nie pamiętać niektórych momentów z jej życia. Rozumie pani? O, rozumiem, ale chyba nas będzie pamiętać. Nie wiem, ciężko mi to stwierdzić. Zobaczymy, jak się obudzi. A kiedy ona się obudzi? Nie mam pojęcia. Karolina musi teraz dużo odpoczywać. Proszę się przesunąć, zawiozę ją na salę pooperacyjną. O, dobrze. Moja mała Karolcia.
Karola, trzymamy za ciebie kciuki, obyś szybko wyzdrowiała. Czekamy na ciebie, Karola. Że też taka tragedia musiała spotkać akurat nas, akurat naszą Karolinkę. A ona przecież tak dobrze wszystko było, przecież już i do tej szkoły poszła i, i wszystko się układało. Proszę pani, proszę się nie załamywać. Karolina na pewno z tego wyjdzie. Jest młoda, silna. Tak, kochanie, Zoja ma rację. Anka, jesteś. Tak się o ciebie martwiłem. Wszystko w porządku? No tak, Kaziu, tylko bardzo się martwimy o Karolinę. Ma złamane dwie nogi, jedną rękę, druga ręka zwichnięta, głowa cała zabandażowana. Wygląda okropnie, jak mumia. O, to prawda, jest w bardzo złym stanie. No, tak mi przykro, pani Zosiu. Zoja, twoja mama do mnie dzwoniła. Mówiła, że masz wyłączony telefon. Tak, rozładował mi się. Wiem, ta, na pewno mama się denerwowała, martwiła o mnie. Powiedziałem jej, że odwiozę cię do domu. Aniu, Karolina i tak się dzisiaj nie obudzi. Lepiej, żebyś też wracała do domu. Dobrze, Kaziu. My tutaj zostaniemy i oczywiście jak cokolwiek będzie się działo, damy wam znać. Dobrze, życzę wam dużo siły. Tak, ja tak samo. Trzymajcie się i bardzo nam przykro, naprawdę. Do zobaczenia, pani Zosiu, do zobaczenia, panie Teodorze. Do widzenia, dziewczynki. Kochanie, może byś coś zjadła. Nie jadłaś nic od rana. Nie myślę teraz o jedzeniu, Teodor. Myślę tylko o tym, czy Karolina się obudzi i czy ona, czy ona będzie nas pamiętać. Będzie, kochanie. Bądź dobrej myśli. Kilka godzin później. Mm. Mm. Ojej, nie, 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 nie. A, o rety. A, mamo, mamo, o, mamo. O, co się dzieje, Aniu? Co się stało? Co się stało, kochanie? Mamo, miałam straszny sen, okropny. Ojej, tak mi przykro. Co ci się śniło, skarbie? A mamo, śnił mi się ten wypadek, ten huk, to wszystko, to było takie straszne, to było okropne, mamo. O, moja mała, no już dobrze. No tak, teraz będziesz miała koszmary. Może chcesz spać razem ze mną dzisiaj, co? Nie, nie chcę, ale chcę o tym wszystkim zapomnieć, mamo. To nie będzie takie proste, kochanie, ale wiem, że sobie poradzisz. Dasz radę. Mamo, strasznie się martwię. Martwię się o Karolinę. Wiem, wszyscy się o nią martwimy. O, mamo, Czemu ten wypadek musiał się wydarzyć? Czemu akurat Karolina musiała potrącić to auto? Nie wiem, skarbie, nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Mówiłaś, że Karolina wbiegła na ulicę. Zachowała się bardzo nieostrożnie, prawda? No tak, teraz ja już będę wiedziała. Zawsze będę się rozglądać na pasach. W prawo, lewo, lewo, prawo. I zanim wejdę na ulicę, to rozejrzę się ze sto razy. Dobrze, kochanie, spróbujesz zasnąć? Tak, mamo, spróbuję. Przepraszam, że cię obudziłam. Nic się nie stało. Jak będziesz miała znowu zły sen, zawołaj mnie. Przyjdę do ciebie. Te koszmary będą mnie prześladować do końca życia. Następnego dnia. Dzień dobry. Całą noc tutaj państwo siedzieli? Tak, proszę pani, bo, bo ja bym chciała wiedzieć, jak tam moja Karolcia. Teodor, obudź się! E, tak, tak, ja nie śpię, ja nie śpię. O, przepraszam bardzo, bardzo cię przepraszam, kochanie, musiałem przysnąć. No już, czy pani ma dla nas jakieś informacje na temat Karolci? Tak, Karolcia ma się lepiej, jest na sali ogólnej, a więc mogą państwo do niej pójść. Naprawdę? Fantastycznie! O, gdzie ta sala? Bardzo chcemy ją zobaczyć. Tak, e, proszę, proszę za mną. No chodź, chodź, Teodor. Czy ona się już obudziła? Nie, jeszcze niestety nie, ale myślę, że wkrótce się obudzi. Tutaj jest Karolina. O, nasza malutka. Proszę pamiętać o tym, że Karolina jest cała poobijana. Kiedy się obudzi, na pewno wszystko będzie ją bardzo bolało. Tak, domyślamy się, proszę pani. No dobrze, przyjdę do państwa później. Ach, nasza Karolcia, nasza mała Karolcia. Och, Teodor, kiedy ona się obudzi? Nie wiem, kochanie, ale dajmy jej spać. Sen jest najlepszy na regenerację. Mm, Zoja nie odpisuje. Na pewno jeszcze śpi. Aniu, jest szósta trzydzieści rano. Co ty tutaj robisz? Dlaczego nie śpisz? Mamo, no bo ja bym chciała jechać do szpitala, wiesz? O tej godzinie, kochanie, połóż się spać. Nie spałaś pewnie północy. Prawie całą noc nie spałam, mamo. Strasznie jestem zmęczona, ale muszę jechać do szpitala. Nie wytrzymam. No, może mam jechać z tobą, co? Nie, zostań z Kubą. Kaziu ma przecież ranną zmianę. Zaraz idzie do pracy. No nie możesz go zostawić samego, a bez sensu, żebyśmy zabierały go ze sobą do szpitala. Pojadę autobusem, przecież to niedaleko. No dobrze, kochanie, a zjadłaś coś? Nie, nie jestem głodna, mamo. Proszę cię, musisz coś przekąsić, cokolwiek. Mamo, wezmę na drogę. Banany. No dobrze, tylko zjedz coś. No zjem je, zjem. Dam ci znać. Pa, pa, kochanie.
Och, ta tragedia ma ogromny wpływ na nas wszystkich. Mam tylko nadzieję, że moja córka nie wpadnie przez to w depresję. A, kochanie, pójdę do automatu, przyniosę nam kawę. Gdzie ja jestem? Karolcia, obudziłaś się! Karolcia? Kto to jest Karolcia? No ty jesteś Karolcia. No, no co ty nie pamiętasz? Och, wszystko mnie boli, ała! O tak, miałaś wypadek, wpadłaś pod samochód. Co? A kim ty jesteś? Gdzie moja mama? A, Karola, ja jestem twoją mamą, to znaczy przyszywaną. Zaadoptowałam cię razem z Teodorem. Co? Co ty mówisz, babo wstrętna? Idź stąd! Karolcia, uspokój się. Proszę się odsunąć. Ona nas nie pamięta. Mówiłam, że tak może być. Karolina, jesteś w szpitalu. W jakim szpitalu? Ech, musisz dostać leki uspokajające, bardzo się denerwujesz. Proszę jej pomóc. Dlaczego ona się tak denerwuje? Proszę pani, proszę stąd wyjść. O, Karola! W jakim szpitalu? Co ja tutaj robię? Zostałaś potrącona przez samochód. Miałaś poważny wypadek. Wpadłaś pod samochód, wbiegłaś na ulicę. Co? Ja? Tak, ty. Muszę ci podać kroplówkę z lekami uspokajającymi. Kochanie, ona nas nie pamięta. Nie pamięta nas. A nasza Karolcia w ogóle nie wie o naszym istnieniu. No już, kochanie, uspokój się, może jest w szoku. Dzień dobry. Pani Zosiu, coś się stało? Czemu pani płacze? Karolina się obudziła. No to chyba dobrze, prawda? Ale ona nas nie pamięta. Nie pamięta. Wypadku nic nie pamięta. O nie, naprawdę? Może, może jak mnie zobaczy, to sobie przypomni. Nie wiem, możemy spróbować. No dobrze, leki za chwilę zaczną działać i na pewno poprawią twój stan. Niedługo do ciebie przyjdę. Proszę państwa, proszę zachować spokój. Dziewczynka jest w szoku. Przeżyła okropny wypadek. Proszę być spokojnym i dać jej czas. No ale ona nas nie pamięta. No przecież mówiłam pani, że tak może być. Karolina musi teraz odpoczywać. Pójdę do niej. Może jak mnie zobaczy, to sobie przypomni. Dobrze, tylko jej nie stresuj. Aha. Karola, cześć, to ja, Anka. Jaka Anka? Karola, no chodzimy razem do szkoły, nie pamiętasz mnie? Miałyśmy iść razem na cheeseburgera yy, i wtedy wbiegłaś pod ten samochód i no i pójdziemy na pewno. Jak wyzdrowiejesz, to na pewno pójdziemy. Hej dziewczyno, weź ode mnie odbij. Czego ty tu szukasz? Czego ty tu chcesz? O nie, Anki też nie pamięta. Karolcia, nic sobie nie przypominasz, naprawdę? A, a może pamiętasz nasze kotki? Jakie kotki? Ja nie lubię kotków. O nie, ona naprawdę niczego nie pamięta.
Spokojnie, kochanie. Może jak szok zejdzie troszeczkę, to, to sobie przypomni. Karola, tylko nie to. Nie zapominaj o nas. A ja jestem twoją dobrą koleżanką. A Weronikę, pamiętasz Weronikę? Nie, żadnej Weroniki nie pamiętam. Pamiętam tylko moją mamę. <laughs> Nie. O nie, Karolina nie pamięta ani Zofii, ani Teodora, ani Anki. Może jak Weronika ją odwiedzi, to wtedy sobie przypomni? Jesteście ciekawi? Subskrybujcie kanał Bajolanki, aby nie przegapić żadnej nowej historyjki Toca Boca. Zajrzyjcie również na mój drugi kanał TOPIK I TOPCIA. Zapraszam Was też do mojego sklepu, w którym znajdziecie ręcznie wykonaną przeze mnie biżuterię oraz breloczki. w w w kropka topikowo kropka art. Sklepik napędzany wyobraźnią. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!